Będzie pan przyjmie pana prezesa.
Dobrze. Wycinamy. O, opadła. Mamy nowy pojazd, który nawet nie mogę powiedzieć, że został dofinansowany, bo został całkowicie sfinansowany ze środków, którymi dysponuje wojewoda dolnośląski. Ja może kilka słów powiem w ramach podziękowań troszeczkę później, natomiast teraz poproszę pana wojewodę, żeby kilka słów powiedział do nas.
Bardzo się cieszę, że dziś spotykamy się w tak miłej scenerii i chwili. Dla mnie to jest bardzo przyjemny czas, ponieważ pomiędzy tymi świętami, które już za nami, a Nowym Rokiem, mam ogromną radość przekazać 16 karetek, które będą służyły Dolnoślązakom. Oby jak najrzadziej służyły Dolnoślązakom, bo wszystkim życzymy jak najwięcej zdrowia, ale faktem jest, że te 16 karetek i dodatkowo sprzęt medyczny pojawi się na terenie naszego województwa. Te pieniądze udało się zaoszczędzić w Dolnośląskim Urzędzie Wojewódzkim w budżecie wojewody i to mnie niezwykle cieszy, że możemy przekazać je na tak zacny cel.
Karetka jest wyposażona, proszę Państwa, od A do Z można powiedzieć. Jest to wyposażenie, właściwie lepszego trudno sobie wyobrazić tej karetki, a oprócz tego jeszcze otrzymaliśmy środki na dodatkowe wyposażenie, także żeby Państwo sobie zdawali z tego sprawę, że oprócz karetki z wyposażeniem jest również wyposażenie dodatkowe, czyli jest defibrylator do kolejnego ambulansu i masażer. Łącznie na kwotę 140 tysięcy, a karetka na 490 tysięcy złotych. Także to jest naprawdę bardzo ważne dofinansowanie. Wszyscy Państwo tutaj obecni doskonale wiedzą, że dział pomocy doraźnej, czyli pogotowie ratunkowe, to jest grupa ludzi, która w pierwszej kolejności ma kontakt z pacjentem i to jakby na nich spoczywa ta największa odpowiedzialność, jeśli chodzi o właśnie o ten pierwszy kontakt. No ale no, ci ludzie też muszą mieć sprzęt, na którym pracują i to jest właśnie taki sprzęt, z którego się właśnie cieszymy. Ja chciałbym złożyć na ręce pana wojewody takie podziękowanie skromne, bo tylko tyle możemy zrobić. I szczerze powiem, już zresztą dzisiaj z personelem rozmawiałem na ten temat, że oni by chcieli więcej, czyli chcieliby kolejne karetki, ale usłyszałem z ust pana wojewody, że dobrze by było rzeczywiście co roku jedną karetkę do nas dostarczać. Także może nie chcę trzymać za słowo, ale będziemy to mieć w pamięci.